Od lat budujemy nowoczesne farmy fotowoltaiczne. Dziś pokażę Wam, jak zmieniamy grunt rolny w źródło przychodu pasywnego. Jedną z najważniejszych rzeczy i podstawowych jest analiza działki pod kątem lokalizacji, nasłonecznienia, ukształtowania terenów, jak również dostępu do sieci elektroenergetycznej. Już na tym etapie nasi doradcy są w stanie ocenić potencjał inwestycyjny danej lokalizacji. Kolejnym etapem jest przygotowanie warunków zabudowy, karty informacyjnej przedsięwzięcia bądź analiza pod kątem zapisów miejscowego planu, po to, abyśmy mogli uzyskać warunki przyłączeniowe. Jest to niezbędny dokument do tego, aby kontynuować dalsze prace projektowe. Po uzyskaniu warunków przyłączeniowych możemy opracowywać projekt techniczny i uzyskać pozwolenie na budowę, które nam umożliwi realizację całego przedsięwzięcia. W Eko Prime prowadzimy nadzór nad całym procesem developmentu. Nadzorujemy pracę urzędów, koordynujemy wszystkie prace, tak aby w jak najszybszym czasie uzyskać niezbędne dokumenty, gdyż ten okres uzyskiwania niezbędnej dokumentacji jest to czasochłonny etap inwestycji, który wymaga skoordynowania wielu działań w urzędach i instytucjach. Wszystko po to, aby inwestor mógł się skupić na efektach, a nie na papierologii. Oczywiście w Eko Prime podchodzimy do realizacji kompleksowo, od A do Z, od projektu po realizację i energetyzację. Również pomożemy Ci sfinansować daną inwestycję. Jako generalny wykonawca i firma o ugruntowanej pozycji na rynku dajemy Tobie, inwestorze, gwarancję należytego wykonania na cały okres prowadzenia budowy. Posiadamy niezbędne polisy KAR, jak również OC, które gwarantują Ci powodzenie i dają Ci bezpieczeństwo podczas prowadzenia inwestycji. Wspieramy Cię również na etapie wyboru odpowiedniego podmiotu, któremu będzie sprzedawał energię elektryczną z własnej elektrowni fotowoltaicznej. Za mną jedna z takich realizacji. Po mojej lewej jest to instalacja o mocy pół megawata, po mojej prawej jest to instalacja o mocy 1 megawata. Jest to przykład dobrze zaprojektowanej i kompleksowo wykonanej inwestycji. Jeśli myślisz o własnej farmie fotowoltaicznej, porozmawiajmy.